Zapraszamy Was do wspólnej podróży odkrywania medycyny chińskiej.
Mamy w środku takie ognisko, które się pali. Ktoś zalał to ilością wody, tą wodą to jest ten antybiotyk, to ognisko przygasło, ale ono się tli i na to nikt już nie zwraca uwagi.
Bardzo dużo mądrości było kiedyś i one były, dalej są, ale są spójne z medycyną chińską i trzeba to jakby wyciągnąć na wierzch.
Mhm.
Po piwie, tak.
Po piwie wracamy do ostatniego. I, i, i to właśnie powiem Ci, ten punkt myślę, że jest bardzo ciekawy, bo nie ujmuje się w sumie w medycynie akademickiej
Ostatni punkt. Co zrobić, żeby dziecku przekazać jak najsilniejszą konstytucję, tak użyjmy tego określenia.
podczas zapłodnienia i okresu wzrostu płodu w kobiecie, czy ta kobieta na przykład nie była poddana na przykład dużej ilości stres, stresu. Piękny, wspaniały, genialny pianista miał suchoty. I co robił Chopin, żeby sobie polepszyć jakość swojego życia?
Czy, czy ten jego wyjazd na Majorkę?
W naszym klimacie jest bardzo dużo właśnie wilgoci i zimna. Ale może wiesz co, wspomnę tutaj o tym, bo to jest, to jest coś, co dotyczy bardzo wielu osób, które korzystają z antybiotyków. Rzeczywiście na ogół zauważono, że antybiotyki według medycyny chińskiej, one są tak samo jak każdy produkt żywnościowy, zioła i tak dalej, one, jest, one są zbadane pod tym względem, czy one na przykład wychładzają, czy ogrzewają, czy poruszają i tak dalej. I o co chodzi, że antybiotyki w większości mają naturę yy, wychładzania, one są zimne i gdy mamy stany chorobowe, które wynikają z gorąca w naszym ciele, to ten antybiotyk może zadziałać dobroczynnie, I wychłodzić to gorąco. Ale bardzo często się zdarza tak, że on jest podawany na tyle, jakby powiedzieć, krótko i nie zwraca się na to uwagi, że on chwilowo, wiecie, przygasza tak naprawdę to wewnętrzne gorąco. Czyli tak można powiedzieć, że mamy w środku takie ognisko, które się pali. Ktoś zalał to ilością wody, tą wodą to jest ten antybiotyk, to ognisko przygasło, ale ono się tli i na to nikt już nie zwraca uwagi. I co jakiś czas ta sama, można powiedzieć, choroba nas atakuje. Na przykład za miesiąc znowu powiedzmy, że ktoś ma, nie wiem, anginę albo jakąś tam wysoką nagle gorączkę i to regularnie u niego wraca, chronicznie. Co oznacza właśnie jedno, że prawdopodobnie zamknęło się gorąco w środku i tutaj medycyna, z tego co wiem, akademicka nie za bardzo jest w stanie pomóc, tylko daje znowu kolejną nakładkę antybiotyku za kolejnym razem, gdy się pojawia to. Zaś w medycynie chińskiej idzie się do źródła, do korzenia i wie się, że tam jest zamknięte gorąco, więc stara się to wyciągnąć gorąco na wierzch i to się już całkowicie jest inny temat.
Całkowicie inny temat. Fascynujący, ale inny. Tak? Że, że faktycznie po antybiotykoterapii można by pomyśleć, że należy coś zrobić więcej.
Mhm.
Jakby powszechnie mówi się o tym, że trzeba chronić mikrobiotę, bo ona obrywa bardzo mocno, czyli naszą florę, florę jelitową.
Mhm.
W medycynie chińskiej wiadomo, że zimny smak, znaczy zimny, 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 jak to jest? Nie smak, tylko zimna termika, <laughs> czy gorzki smak potrafią dosyć mocno sparaliżować układ pokarmowy, czyli obiekt czynnościowy śledziony.
Termika. Mhm. Mhm. Mhm.
No i z tym też należy pracować, tak? I to chociażby pod tym kątem, że, że, że kiedyś babcia wiedziała, że jak człowiek jest chory, to ma jeść rosół.
No.
Nie? Czy wiadomo było, że człowiek jest chory, to ma gotować długo ryż i jeść kleik. No obecnie człowiek się lepiej poczuje, leci, nie? I inaczej działa. I to takie było bardzo, bardzo dużo mądrości było kiedyś.
Tak.
I one były, dalej są, ale są spójne z medycyną chińską i trzeba to jakby wyciągnąć na wierzch.
Mhm.
Tak jak wyciągnięcie te, tego czynnika chorobotwórczego z zewnątrz na wierzch, no to trzeba użyć specyficznych technik, które może nie są tak ogólnie dostępne, ale będziemy o tym mówić.
Mhm.
E, tak używanie tych prostych rzeczy, czyli wypicie wody z ogórków tak zwanej, tak, e, i żeby uzupełnić florę bakteryjną e, i wypicie rosołu, żeby, żeby rozgrzać tą śledzionę, no to to już ma ogromny wpływ na to, żebyśmy szybko wstali, żebyśmy szybko się lepiej poczuli.
Tak. I wypocili też często, nie? Bo przez na przykład gorący rosół powoduje to, że się na przykład pocimy, wskakujemy pod pierzynę i czynnik chorobotwórczy jest wyrzucany na zewnątrz poprzez, poprzez pot.
I często. Tak.
Zresztą medycyna akademicka o tym mówi, że sauny używa się w konkretnych właśnie chorobach, żeby wyciągnąć tak jakby je na zewnątrz.
Tak. Tak. No właśnie, to nie są takie skomplikowane rzeczy.
To jest, to jest spójne.
Czy bańki, nie?
Tak.
One mają zadanie wyciągać na zewnątrz, co widać po takich fioletowych wybroczynach, szczególnie na, w okolicach płuc, nie? Jeżeli po jakiejś infekcji tak. to się dzieje.
Ale żeby tego nie mylić przypadkiem z wyciąganiem na przykład męża przez jego kolegów na piwo. Bo to nie, to jest inny rodzaj wyciągania. <laughs> Mówimy teraz, przepraszam, oczywiście to jest tylko taka zajawka dla śmiechu trochę.
Tak. To co, po tym śmiechowisku?
Po, po piwie, po piwie wracamy do ostatniego.
I po piwie? Tak.
I, i, i właśnie powiem Ci, ten punkt myślę, że jest bardzo ciekawy, bo nie ujmuje się w sumie w medycynie akademickiej, nie wiem, czy się o tym w ogóle mówi, a w medycynie chińskiej to zaskakująco bardzo ważne.
Ostatni punkt. Bardzo ważne. Konstytucja. I to nie konstytucja trzeciego maja, tylko konstytucja człowieka, czyli, że tak powiem, jakby taki zespół zdolności przedurodzeniowych, na które my nie mamy za bardzo wpływu.
Nie.
I jak to się mówi, niektórzy są grubokościści, niektórzy są wątłej natury.
Mhm.
I tak faktycznie jest. I teraz to, w jaki sposób my się wradzamy, to w ogóle kolejny odcinek się, się nam, się nam zapowiada.
Mhm.
Na pewno będziemy o tym mówić, co zrobić, żeby dziecku przekazać jak najsilniejszą konstytucję, tak użyjmy tego określenia. To jakby osobny temat, natomiast faktycznie my się możemy wrodzić i tak faktycznie często jest, że ktoś się na przykład rodzi z jedną nerką.
Mhm.
Ktoś się rodzi z osłabionym tym bądź danym organem, tak? I z punktu widzenia medycyny chińskiej to jest do zdiagnozowania, do zaobserwowania, że ktoś na przykład ma osłabiony obiekt czynnościowy nerek i załóżmy, on naturalnie będzie wchodził w swego rodzaju zimno wewnętrzne. I teraz umiejętność zaobserwowania, że ja mam taką konstytucję, no i co ja mam z tym zrobić? <clears throat> O, u mnie też chyba śluz się pojawił.
A naj... <laughs> Podjadałeś ode mnie, tak?
<laughs> Na zdrowie, podjadałem od ciebie.
Podjadałeś. Albo piwo.
Tak, więc, więc takie umiejętne kontragowanie, prowadzenie się w dany sposób, to jest bardzo ważne a propos tej konstytucji.
Mhm. Tak. I tutaj trzeba zaznaczyć jedną rzecz, że bardzo często, jak Państwo przyuważą po swoich znajomych, po sobie, najlepiej na swojej rodzinie, są osoby na przykład, które są drobne. Drobniutka na przykład osoba swoją figurą, czyli jest ktoś na przykład maleńki, taki skromny, nazwijmy niegrubokościsty i w dodatku jeszcze jest powiedzmy blady. To to jest taki, można powiedzieć, bardzo krańcowy opis kogoś, kto ma słabą konstytucję. To jest taka zwana konstytucja Yin. Ten, ten człowiek może być taki osłabiony właśnie w ten, w, w sensie tej, tego dożywienia organizmu. On nie jest duży, nie jest silny. I teraz co taka, taka osoba, na nią ją trzeba powiedzmy troszkę inaczej leczyć według medycyny chińskiej niż ta, która na przykład jest bardzo żywiołowa, wiecie, pełna energii, taka prąca do życia. To są całkowicie dwie różne osoby i jeżeli ktoś w medycynie chińskiej pyta, a co mam zrobić na przykład, gdy Nie będziemy mówić o jakiejś chorobie. Coś się dzieje, co mam zrobić? Jaki jest na to sposób? I dlatego medycyna chińska praktycznie zawsze na coś takiego musi odpowiedzieć, to zależy.
To zależy.
Ponieważ bierzemy pod uwagę właśnie chociażby tą konstytucję. Czy ktoś się na przykład urodził właśnie silny i tak dalej, czy na przykład podczas zapłodnienia i okresu wzrostu płodu w kobiecie, czy ta kobieta na przykład nie była poddana na przykład dużej ilości stres, stresu, albo na przykład nie była osłabiona poprzez, nie wiem, powiedzmy pracowała w fabryce, gdzie jest dużo jakichś substancji chemicznych, gdzie wdychając ją, po prostu ona siebie osłabiła i to automatycznie osłabia płód i ten płód stworzy życie, z niego się stworzy życie, które ma konst- konkretną konstytucję. I dlatego na przykład no, inaczej się podchodzi i do leczenia, do terapeutycznego popatrzenia na kogoś, gdy ktoś ma konstytucję typu Yin albo Yang, czyli można powiedzieć ktoś, kto jest taki bardziej osłabiony, albo osoba, która jest na przykład bardzo żywotna.
Tak. I to jest te siedem czynników chorobotwórczych, które...
Ale jeszcze nie możemy zapomnieć o jeszcze jednej landrynce, ważnej landrynce, która dotyczy nas też dzisiaj, bo dzisiaj pada i czy jest specyficzna pogoda.
Pogoda, tak, to jest jakby ta druga kategoria czynników zewnętrznych, czynników klimatycznych, tak to się mówi.
A, tak, czynniki klimatyczne. Proszę Państwa, czynnik klimatyczny według medycyny chińskiej jest bardzo istotny, ponieważ jeżeli ktoś na przykład mieszka na mokradłach, to będzie miał tendencję do chorób związanych z płucami. Okazuje się, że tamte te choroby płucne się rozwijają, ale tak samo na przykład, gdy jest bardzo duża suchość, dokładnie to samo może wystąpić, że mogą wystąpić choroby yy, płucne. I tutaj na przykład damy taki przykład. Yy, Chopin, nasz wielki, wspaniały artysta, genialny muzyk, pianista. On miał suchoty, tak zwane suchoty. I tutaj zrobię jeszcze dywagację. Zobaczmy, suchoty. Mówimy słowo suchoty, co pochodzi od pogody, jaka panuje w ciele. I kiedyś rzeczywiście nasza również medycyna akademicka, ta zachodnia, używała bardzo podobnego języka jak medycyna chińska, że opisywało się pogodę panującą w ciele i ona, ją się opisywało jak pogodę, te choroby. Dopiero potem z czasem przyszły nazwy chorób. Więc nasz piękny, wspaniały, genialny pianista miał suchoty. I co robił Chopin, żeby sobie polepszyć jakość swojego życia?
Czy, czy ten jego wyjazd na Majorkę miał sens, tak?
A, no właśnie, dokładnie to jest to. I wtedy w ten sposób właśnie leczono ludzi. Zauważono, że ci, co mają suchoty, czyli suchość w płucach on miał, i on z tego co wiem był w ogóle taką właśnie osobą o słabej konstytucji.
E, prawdopodobnie myślę, że może przeszedł jakąś chorobę płuc, nie znam jego historii życia, ale może coś takiego miał w dzieciństwie, był osłabiony konstytucjonalnie, więc dla poprawienia jego stanu zdrowia było wskazane, żeby on właśnie mieszkał gdzieś w bliskości, tam gdzie jest trochę wilgoci zewnętrznej, czyli on akurat wybierał Majorkę, jak mówisz, gdzieś właśnie nad morzem i to były jego częste podróże. On wyjeżdżał na jakiś czas, żeby się móc podleczyć.
Tak.
Więc teraz tak, wracamy znowu do początku tego y, klimatu, o którym mówiliśmy, bo, bo ta pogoda rzeczywiście ona jest istotna. Jest tam pięć czynników, które się bierze pod uwagę, czy sześć. Sześć czynników klimatycznych, które się, tak? Pięć czy sześć?
No zaraz wyliczymy. Jeden.
E, to co, zimno? Drugie.
Zimno. Wiatr. Trzecie.
Gorąco. E, potem mamy gorąco lata, czyli tak zwane, można powiedzieć, to co my byśmy nazwali udarami w lecie. Coś jest duży, duży szok między gorącem a zimnem.
Takim szokiem. Mhm.
Potem mamy wilgotność, czy wilgoć, wilgoć i suchość.
To już. Mhm. I suchość.
Czyli w sumie wychodzi sześć.
Czyli naliczyliśmy ileś.
Tak.
<laughs> Sześć, tak.
I teraz z każdego tego czynnika może wynikać to, co się w naszym organizmie dzieje. I trzeba na to dużą zwrócić uwagę, gdyż jeżeli nie zwrócimy uwagi, że ktoś powiedzmy mieszka na tych mokradłach, albo ktoś na przykład mieszka nad morzem, gdzie jest dużo wiatru, albo na przykład w górach, gdzie mogą być hale, to wtedy możemy przeoczyć, z jakiego powodu coś u niego występuje.
Tak.
Mhm.
No i teraz wypadałoby omówić tak po trosze każdy z tych czynników, chociaż one są <clears throat> jakby samo, same się tłumaczą przez siebie. Natomiast ja bym zaczął od, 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 od jednego, który jest, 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 jest niebywale ciekawy, a mianowicie zacznijmy może od zimna.
Mhm.
Wiemy o tym, każdy rozumie w pełni, zimno, zima, więc jest nam zimno. <laughs> I ma to na nas wielki wpływ. Jeżeli my się nie, nie potrafimy chronić, tak?
Mhm.
Nie potrafimy nosić tych kufaje, kufajki to były czapki, tak? Ale tych takich skaf, tych płaszczy, które chronią nam szyję wysokim kołnierzem.
Płaszczy z wysokim kołnierzem.
Jeżeli chodzimy zimą w, tak, w stópkach, w spodniach trzy czwarte, co jest obecnie powszechne, z odkrytymi pleckami i tak dalej, tak, to potrafi mieć druzgocący wpływ, szczególnie jak się ma szesnaście lat i się no nic nas niby nie dotyka, to jednak to zimno będzie na nas wywierać wpływ i po czasie zrobi nam tak zwane kuku.
Z odkrytymi pleckami czasami dziewczyny tak, no, potrafią, potrafią. Mhm.
I to jest bardzo proste, że my powinniśmy izolować się, bo nasza skóra nie jest wystarczająca, tak jak sierść kota, nie?
Mhm.
No tam jest wystarczająca, żeby sobie poradzić z tym zimnem, natomiast my
Chyba żeby chodzić z kotem na plecach.
z kotem na plecach, tak? Kiedyś to było powszechne, nie? Chodzenie w futrach, teraz to jest yy, passé, nie? Tak się zrobiło.
Tak.
Yy, No i może dobrze, może nie. To zależy, jak to oceni, ale, ale także mamy zimno. Przeciwieństwem zimna jest gorąco, ogień. Wiemy o tym, że ogień w ekstremalnej sytuacji, czynnik zewnętrzny w formie ognia, trz, nas poparzy. I to samo może się wydarzyć, yy, przebywając no po prostu w bardzo ciepłym klimacie.
Mhm.
Tak zupełnie inaczej będziemy się czuli przy plus trzydziestu, kiedy nam się pory otwierają, kiedy z nas ta energia bucha i możemy ją w jakiś sposób stracić, a inaczej w zimnie, kiedy na nas wpływa, że nas no marzniemy, zamarzamy i dokładnie to się dzieje z naszymi płynami ustrojowymi.
Mhm.
E, I teraz ja może przejdę jeszcze do tego samego tematu, do, do, do tego tematu, do którego chciałem dążyć, czyli mamy zimno i gorąco omówione i rozumiemy, czujemy, o co chodzi, natomiast mamy taki element w medycynie chińskiej, mówi się o gorącu lata, e, takim, takim syndromie i to jest swego rodzaju szok. E, I my często, często spotykamy się z tak zwanym określeniem klątwy faraona, że ktoś jedzie na wycieczkę do Egiptu bądź do innego ciepłego kraju, no i czuje się fantastycznie, tak?
Mhm.
Bo ciepło na nas wpływa, jeżeli jest umiarkowane, znakomicie, tak? My się czujemy dobrze. No i na takiej wycieczce w Egipcie człowiek od razu chwyta maskę do snurkowania i zaczyna się tam generalnie, nazwijmy to, trochę szokować, tak? Bo zimna woda z ciepłego powietrza, to sami wiemy o tym, że, że to nie, to zawsze nas uczulano od dzieciaka, nie wskakuj, najpierw zaadoptuj się. I tak samo ta adopcja polega na tym, że jeżeli my mm, leżymy na tym basenie i jedyne co robimy, żeby się schłodzić, to wypijamy drineczka za drineczkiem, kole za kolą, jemy zimne owoce i zagryzamy lodami, może dojść do pewnego rodzaju szoku, nawet nie pewnego rodzaju szoku, do bardzo wyraźnego szoku, którego konsekwencją jest to, że my leżymy z dreszczami i to właściwie spotyka praktycznie każdego, kto jedzie na wakacje, kto nie ma wiedzy.
Mhm. No, bardzo często tak jest.
Bardzo często tak jest.
Tak.
No i leżymy z dreszczami, mamy wymioty. Z punktu widzenia medycyny chińskiej to jest ciekawe, że to paraliżuje nam układ pokarmowy, ponieważ paraliżuje nam, wychładza dramatycznie obieg czynnościowy śledziony, czyli nasz układ pokarmowy, który lubi ciepło. I skutkiem tego są rozwolnienia, dramatyczne dreszcze, chęć wymiotów, nie? To tak jakby pokrótce mówiąc takim tylko sloganem.
Tak, no, bóle głowy. Mhm.
Pamiętajcie o tym. Lecąc na wakacje, zachowajcie umiar i jeżeli wypiliście, nie wiem, dwa zimne piwa, to warto na obiad zjeść ciepłą zupę. Nie? I można bardzo szybko się doprowadzić do, do katastrofy. E, tutaj jako porada, oczywiście to każdy robi na swoją odpowiedzialność, bo to każdy musi znać swój organizm. Natomiast faktycznie użycie substancji, które są ciepłe, czyli jak to, jak to w żeglarstwie, w momencie kiedy takie objawy się pojawiają, to tam y, od setek lat zalecano i wożono sobą imbir, gotowano imbir, wypijano imbir i on, bo podobnie działa choroba morska w ogóle, jak ten syndrom gorącego lata.
Mhm. Mhm.
Y, I że to jest lek, lekarstwo, y, takie naturalne lekarstwo y, na tego typu syndrom. <laughs> Nagadałem się, muszę zrobić przerwę, napić się. To teraz, Andrzej, ty masz kolejny czynnik zewnętrzny.
Dobra. To w sumie możemy tuż powiedzieć o wilgoci oraz suchości. Ale jest to w sumie ten przykład, który tam podałem z, z Chopinem, on całkowicie tutaj wystarcza. Z tymi mokradłami również, żebyśmy wiedzieli, że można nabawić się śluzu, czyli tej wilgotności albo wilgoci zewnętrznej i ona może w nas się rozbudowywać. Akurat jeśli chodzi o Polskę i kraje, które są mniej więcej w tej samej strefie klimatycznej, mamy tą niedogodność, że w naszym klimacie jest bardzo dużo właśnie wilgoci i zimna. I mamy kilka tylko miesięcy ciepłych, gorących, a reszta tak naprawdę są wilgotne i zimne. I z tego powodu właśnie nasza dieta też powinna być na tyle dobrze skonstruowana, żeby unikać dostarczania do naszego organizmu wilgotności lub śluzów.
Tak.
Czyli troszkę unikać właśnie pszenicznych produktów słodkich, mlecznych poza masłem, ponieważ one bardzo mocno tworzą te, te, te śluzy.
Mi teraz przyszła do głowy jakby historia, która dotyczy bezpośrednio mnie, mojej rodziny. Po wojnie, po wojnie, jak moja rodzina, to jakaś tam osobna historia, długa historia, ale jak moja rodzina wróciła, wróciła z Syberii, ze strasznej zsyłki, to, to jakby została osiedlona, czy osiedliła się w Szczecinie. I moja babcia bardzo cierpiała w tamtym miejscu na reumatyzm. To zresztą jakby powszechnie się o tym mówi, że jak ktoś ma reumatyzm, to nie powinien mieszkać na podmokłych miejscach.
Mhm.
Co ciekawe, z medycyny chińskiej te reumatyzm mówi się na to, że to są syndromy B, czyli to jest połączenie wiatru i wilgotności. I ta wilgotność ma ogromny wpływ. Wilgoć zewnętrzna ma ogromny wpływ tak. na wilgotność w nas. I teraz faktycznie nam się pojawił bardzo mądry doktor, <clears throat> który powiedział, no pani, tu będzie ciężko. I zarekomendował przeprowadzenie się w inne miejsce. I co ciekawe, determinacja była tak duża, że rodzina przeniosła się do Bolesławca, gdzie okazało się, że babcia funkcjonowała długie, długie lata e, jako, tako bardzo, jako taka bardzo e, mocna postać w rodzinie.
Mhm.
Pytanie, czy mogłaby tak dynamicznie i fantastycznie żyć, opiekując się w sposób nadzwyczajny wieloma osobami, gdyby mieszkała w tym Szczecinie?
Mhm.
Bardzo możliwe, że nie. Także te czynniki zewnętrzne są kluczowe.
Tym bardziej, że przypuszczam, że będąc na Syberii była narażona na bardzo silny mróz, czyli tą wilgotność taką, ale z zimnem, i ona bardzo możliwe, że uszkodziła, czyli weszła głębiej w organizm i uszkodziła go na tyle, że on przy małej już małej zewnętrznej niedogodności, czyli na przykład zmiany pogody, gdzie będzie na przykład troszkę lało albo będzie właśnie powiedzmy nadmorska pogoda, on od razu uwydaczniał się, tak? I miała szybsze ataki. Prawdopodobnie, nie jesteśmy tego pewni, ale to, to jest bardzo możliwe.
Prawdopodobnie tak.
Tak. Niemniej, Tomku, wiesz co, ja jeszcze chciałem powiedzieć o czymś, co jest bardzo istotne w medycynie chińskiej, o chorobach wewnętrznych i zewnętrznych. Ponieważ, drodzy Państwo, są, to są całkowicie dwa różne e, problemy i na, my opowiemy w nich w taki sposób jak najbardziej praktyczny. Wyobraźmy sobie kogoś, że ktoś ma powiedzmy cukrzycę, niech to będzie choroba wewnętrzna, tak? Gdzieś wynikająca tam z wnętrza, albo jakąś inną chorobę, na przykład ktoś ma, nie wiem, nadciśnienie, ktoś ma yy, istotną chorobę, z którą żyje od jakiegoś czasu i to jest choroba wynikająca, wewnętrzna, która wynika z zewnątrz, z wewnątrz, przepraszam. A dzisiaj wychodzimy powiedzmy na zewnątrz i przewiał nas zimny wiatr. I on gdzieś tu prawdopodobnie przez tą szyję nas gdzieś tu przewiał, wszedł do środka i tworzy tak zwaną chorobę zewnętrzną z zimnego wiatru. Czyli to się nazywa choroba yy, zewnętrzna z zimnego wiatru. I o co chodzi? Jeżeli chorobą tą, którą ktoś już ma od miesięcy, nazwiemy, że to jest um, choroba przewlekła i, e, i ona nas dotyczy, że tak powiem, przez długi, długi czas, to ta zewnętrzna na dany moment jest ważniejsza. I choć tamta pierwsza to jest wojna, którą toczymy, czyli ta cukrzyca, czy nie wiem, to nadciśnienie, czy jakakolwiek inna choroba wewnętrzna, ona jest toczona jako bitwa naszego organizmu o przetrwanie, czyli to jest takie trochę porównanie do wojny, co Chińczycy są akurat w tym chyba mistrzami, bo oni wszystko do wojny porównują. To tak naprawdę, jeżeli nas zaatakuje, powiedzmy ten zewnętrzny czynnik, czyli ta grypa, przeziębienie, to to przeziębienie może doprowadzić naprawdę do śmierci z tego powodu, że może nas wykończyć, yy, drenując nasz organizm z wszystkich jego sił obronnych. I chociaż wojnę toczymy o cukrzycę, wojnę toczymy o nadciśnienie, to w rzeczywistości ta jedna prosta choróbka, zwana czynnikiem zewnętrznym, przeziębienie, grypa, może doprowadzić do śmierci. To jest wojna, przepraszam, to jest bitwa, którą my toczymy. Czyli ta choroba, która nas atakuje z zewnątrz, przyszła na chwilę, porównajmy ją właśnie do bitwy. Jak my tej bitwy nie wygramy, to przegramy wojnę.
I dlatego ta, ten, ci żołnierze zewnętrzni, tak to właśnie to opisują Chińczycy, że ten atak z zewnątrz to jest właśnie takie, że atakuje nas, y, wojska stoją pod, mm, pod murami naszego ciała, naszego miasta, stoją i oni nas atakują. Co się dzieje w mieście, to jest inna sprawa. Czy tam są, wiadomo, tam mogą być też waśnie wewnętrzne, ale pierw bronimy się przed tym, co jest zewnętrzne, ponieważ to jest najważniejsze na ten moment e, atakujący.
Tak. I charakterystyczne jest to, że te czynniki zewnętrzne e, najczęściej mają dużą dynamikę i rozwijają się bardzo szybko, jednocześnie bardzo szybko można sobie z tym poradzić. Natomiast te czynniki chorobotwórcze wewnętrzne rozwijają się bardzo długo, często w niezauważony sposób i jednocześnie nie w taki prosty i szybki sposób, prosty, tak, no prosty jak prosty, ale nie tak szybko jesteśmy sobie w stanie z tym poradzić. Tak, ale to jest charakterystyczne. Najpierw agresywna bitwa, a potem układamy klocki wewnątrz.
Tak.
Tak? Konf- tak.
Tak. I naprawdę pierw trzeba zadbać o to, co się dzieje tuż na murach naszego miasta, czyli odeprzeć tego atakującego z zewnątrz, żeby móc rozwiązać problem, który jest w mieście, w nas, tutaj. Tak. I tak to w medycynie chińskiej jest. Więc jeżeli na przykład ktoś leczy się jakąś techniką w medycynie chińskiej na to, co dotyczy jego wnętrza, to na moment, gdy jest atakowany z zewnątrz, musi być ta technika zmieniona, podporządkowana temu, co się dzieje na zewnątrz. Jeżeli tak nie będzie zrobione, to polegniemy. Znaczy będziemy po prostu nie, niewłaściwie potraktowani, tak?
Tak, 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 tak.
Leczeni.
Tak, faktycznie jak się pojawia coś dynamicznego, powinniśmy jak najszybciej sobie z tym poradzić i nie czekać faktycznie, aż, aż samo przejdzie, tylko użyć wiedzy, rozumu, intuicji w tym kierunku, żeby jak najszybciej sobie z tym poradzić.
Mhm.
Bo faktycznie to jest katastrofa, jeżeli ktoś, nie wiem, przeleżał dwa tygodnie infekcję i właściwie no, i jest taki osłabiony, to wtedy wnętrze bardzo mocno mm, obrywa i, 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 i długo to potem możemy odbudowywać. No i to są takie, takie podstawowe informacje na temat chorób, tak, z punktu widzenia patrzenia medycyny chińskiej.
Tomku, choroby.
I tak naprawdę cały czas wracamy do tych procesów zdrowienia, czyli do uregulowania yin yang, czyli w wypadku dużej suchości na, natychmiast, która wtargnęła, nawilżenia odpowiedniego, em, czy też ochłodzenia dużego gorąca, które wtargnęło, po to, żeby przywrócić procesy zdrowienia i móc pracować z czymś dalej, tak, z, z chorobami, bo faktycznie wydaje się, że da się pracować z wszystkim, tak? I, i, i raczej nie jest tak, że to jest wyrok. Nawet jeżeli mamy jakąś słabszą konstytucję, to to nas powinno dopingować do tego, żeby, żeby dbać o siebie jeszcze bardziej, a nie żeby powiedzieć, a klamka zapadła, ja to już jestem spisany na, straty. Nie, nie, tak to nie powinniśmy myśleć.
Zawsze jest możliwość polepszenia, czyli życia w większym, lepszym komforcie, co nie znaczy, że powinniśmy przy... dążyć tylko do tego, żeby zawsze było jak najlepiej, ponieważ nigdy nie ma perfekt, ale można zawsze lepszy, dążyć do tego, żeby było lepiej, żeby był większy komfort.
Tak.
I myślę, Tomku, że to będzie chyba koniec na dzisiaj, jeśli chodzi o te choroby. Kiedyś może dotkniemy jeszcze bardziej głębiej, konkretnych.
Na pewno to zrobimy.
To na pewno, tak.
<laughs> Dziękujemy bardzo za poświęcony czas.
<laughs>
Życzymy wszystkiego dobrego.
I prosimy o subskrybowanie, łapki w górę, jak to się mówi. I jeśli to jest możliwe, zapraszamy na kolejny odcinek i widzimy się w kolejnym odcinku. Dziękujemy serdecznie.
Pozdrawiamy.
Na tropie medycyny chińskiej.